Hej kochani, tu Adrianna. Dziś mam dla Was niespodziankę, ponieważ odkąd tylko ogłosiłam, że otwieram swój sklep dla widzów, pojawiało się bardzo dużo pytań, kiedy będzie nowy produkt. Zapytałam się też Was, co chcielibyście, żebym wprowadziła do sklepu i większość osób chciała, abym do swojego sklepu wprowadziła worki. Dlatego dziś przedstawiam Wam worko plecaki mojej marki Bad Unicorn. Ale to nie koniec niespodzianek, ponieważ przy zakupie worka i czapki Bad Unicorn przesyłkę nawet kurierską macie gratis. Ale przejdźmy może do opowiedzenia sobie o workach. Worki występują w dwóch wersjach. Szary worek z czarnym nadrukiem i czarny worek z brudno-różowym nadrukiem. Nadruk jest bardzo wysokiej jakości, ponieważ był nanoszony metodą sitodruku. Worek jest także wykonany z bawełny organicznej. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest także bardzo gruby. To jest naprawdę porządny kawał materiału, tutaj nic nie ma prawa prześwitywać. Worek jest sztywny, bardzo porządny, będzie Wam służył na lata. I dla porównania mam Wam tutaj do pokazania worek z dużo niższą jakością. I spójrzcie, spójrzcie, widzicie, jak tutaj wszystko prześwituje? Prześwituje. Widać, co jest za mną. Materiał się także gniecie. Widać tutaj idealnie różnicę. Ten worek jest sztywny, prosty, trzyma się ładnie. A to jest, wiecie, takie chucherko. Troczki są również wykonane z bawełny, są grube, bardzo mocne i możecie je sobie dowolnie odwiązywać i dostosowywać je do swojego wzrostu. Worek jest także bardzo pakowny, zmieści się tu około 13 litrów, a do tego do worka są dołączone dwie holonaklejki oraz nowa karta prezentowa z moją wiadomością do Was oraz odręcznym podpisem. Wiem, że zależy Wam na najwyższej jakości, za najniższą cenę i walczyłam o to, żeby cena była bardzo atrakcyjna i udało mi się. Worki są nawet tańsze niż czapki. Worek sprawdzi się idealnie, czy to do szkoły, czy do codziennej stylizacji, czy na spacer, na wyjście z psem, na majówkę, kiedy będzie wiosna, miliony możliwości! Więc koniecznie zajrzyjcie na moją stronę, link w opisie. Sprawdźcie, czy worki Wam się spodobają. Ja oczywiście nikogo do zakupu nie namawiam, jeżeli Wam się nie podobają, albo nie chcecie kupować w moim sklepiku, to nic się nie stanie. Nadal jesteście moimi kochanymi widzami i dziękuję Wam, że oglądacie moje filmy, a tym, którzy kupią worek, albo czapkę, albo czapkę i worek, już z góry bardzo dziękuję. Jak mówię, zajrzyjcie do sklepiku, link w opisie. I ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!